Czołem, witam w Wystrzałowej Środzie, ja jestem Rufus i zapraszam na film. Dzisiaj, moi drodzy, będziemy znowu strzelali z takiego kompaktowego sztucera. Karabin Investarm Hawken, kaliber 54, 20-calowa lufa. Zobaczcie, taka krótka lufka, nie? Karabiny z epoki potrafiły mieć 40-calową lufę, czyli dwa razy dłuższą. Zamiast pół metra lufy był metr lufy. Miało to swoje powody, przyczyny, ale też związane jest z pewnym mitem, że w broni czarnoprochowej taka krótka lufa to jest za krótka, żeby cokolwiek z niej na przykład upolować. A to jest broń myśliwska w swoim założeniu. W Polsce nie wolno polować, ale za granicą można polować, a Polacy na szczęście mają paszporty i mogą podróżować za granicę, wiecie? W związku z tym dla Polaka broń czarnoprochowa myśliwska to także jest opcja do rozważenia. Mamy więc taki sztucer czarnoprochowy z 20-calową lufą i można by powiedzieć, że co to ma za energię? 20 cali, przecież proch czarny się strasznie wolno spala. Przecież to nie będzie, to nie da rady, to nie będzie miało szmocy. No, a drugi mit jest taki, że jeżeli nasypiemy bardzo dużo prochu, tak żeby mieć dużo tej szmocy, to stracimy na celności. Że celne są tylko naważki tarczowe, jakieś takie delikatne, wypieszczone, a takie szmocne, gdzie tam jest ponad 2000 dżuli, to już nie będzie celne, w związku z tym to się nie będzie nadawało na polowanie. No, jak myślicie, jak to jest? Trzeci mit jest taki, że trzeba stosować w takiej broni proch tylko stosunkowo gruboziarnisty, na przykład granulacji 1,5F albo 2F, a proch 3F szwajcarski to nie będzie strzelał, to nie będzie strzelać, to nie będzie strzelać celnie. Tu będzie wszystko źle, wybuchnie ta broń. Z tym mitem też się rozprawimy. Dzisiejszy odcinek, moi drodzy, będzie w stylu odcinków specjalnych, czyli dogłębniej spojrzymy na zagadnienie, rozprawimy się z mitami, dowiecie się wiele ciekawych rzeczy. Jeżeli Wam się spodoba, to polecam zakup książki Księga Dymu w przedsprzedaży, bo do niej dołączane są linki, gdzie macie więcej tego typu odcinków specjalnych, gdzie jest właśnie traktowane strzelectwo czarnoprochowe dużo dogłębniej, gdzie są pewne rozważania teoretyczne, praktyczne, gdzie można się o wiele więcej nauczyć. Nie sama tylko rozrywka, jak głównie u nas w Wystrzałowej Środzie, ale także edukacja. Serdecznie zapraszam. Moi drodzy, na poprzednim filmie, w którym pokazałem wam, że ten karabin jest całkiem celny, strzelałem z dosyć delikatnych naważek. Tam był proch produkcji polskiej, czyli złoty stok, czyli taki niezbyt energetyczny proch w porównaniu z na przykład prochem szwajcarskim, czy nawet w porównaniu z prochem czeskim, Wezuwitem. Tam była granulacja 2F, czyli taka grubsza, Która w lufie o 20 calach długości może się nie do końca spalać. Było tam 60 granów tego prochu, czyli nie jest to jakaś niezwykle mała naważka. Tego typu naważek jak najbardziej historycznie stosowano w broni czarnoprochowej, w broni wojskowej czy w broni myśliwskiej i historycznie też stosowano nie jakichś strasznie mocnych prochów, bo proch był bardzo różny kiedyś, niekoniecznie był tak mocny jak proch szwajcarski. W związku z tym energia tego pocisku to nie jest coś takiego, co by nie zabiło jelenia, czy co by nie zabiło człowieka, ale w porównaniu z tym, co jest możliwe w takim karabinie, no to nie było tego jakoś strasznie dużo. Pomiary energetyczne pokazały 923 stopy na sekundę, co przy 300 granach naszego ołowianego pocisku daje energię rzędu 770 jouli. Nie jest to mało, jeżeli porównamy to z energią wystrzeliwaną z broni krótkiej, to się okazuje, że to jest całkiem dużo i ten nasz karabin jak najbardziej jest karabinem, mimo że jest czarnoprochowy i ma 20-calową lufę. No ale jest to o wiele mniej niż na przykład przyzwyczajeni są współcześni myśliwi do energii uzyskiwanych przez broń myśliwską. W związku z tym w moim następnym podejściu zmieniłem producenta prochu. Reszta pozostała taka sama. Taki sam pocisk, 60 granów prochu, granulacja 2F, ale tym razem proch szwajcarski. Zobaczmy, jaka wyszła celność i jaka wyszła energia. Raz, dwa, trzy. Nie jest to jakaś mega grupa sportowa, wyczynowa na te 50 metrów, ale jeżeli uznamy nasz papierowy talerzyk za reprezentację komory zwierzęcia, to te wszystkie trzy strzały się chowają pod naszym talerzykiem. Celowałem tutaj, więc średni punkt trafiania mamy trochę poniżej, ale jak najbardziej nasza grupa mieści się w komorze. Tylko powinno być po prostu to przesunięte o tyle. Celność wyszła całkiem spoko, jak widzicie. Zmiana prochu na szwajcarski nie pogorszyła nam celności, ale za to zwiększyła energię. Zamiast 900 stóp na sekundę z hakiem mamy 1200 stóp na sekundę z hakiem, co prawie nam podwaja energię. Z 770 jouli robi nam się ponad 1300 jouli. Dobra, moi drodzy, teraz było trochę więcej energii, trochę większe kopnięcie z tym prochem szwajcarskim. 2F, ale proch szwajcarski 2F mi się skończył i złoty stok też mi się skończył, ale ja chciałbym zapolować na naszego papierowego talerzyka. No i mam proch szwajcarski 3F. No niby to jest zbyt drobny proch do takiego kalibru, no ale zobaczymy, co? Zobaczymy, ile to będzie miało energii na tych 60 granach i zobaczymy, czy będę trafiał do celu.
Bezpiecznie, przekonajmy się. Raz, dwa, trzy. No, kiepsko, kiepsko, moi drodzy. O, prawie, prawie. Nie bardzo. To jeszcze oddam dwa strzały. Zobaczymy, czy to ja źle strzelam, czy proch źle strzela, co? Zobaczymy, jak grupa się układa. Moi drodzy, no nie jest źle. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Czyli mamy w zasadzie jednego uciekiniera, a reszta się zmieści w taką mamy grupę. Moi drodzy, jest dobrze. Strzelanie prochem szwajcarskim 3F nie powoduje jakiegoś spadku celności w tym kalibrze, na tym dystansie. Grupa mniej więcej układa się podobna. Co ciekawe, energii nie mamy jakoś strasznie większej. Doszło nam dodatkowe 100 J energii i mamy 1450 J na wylocie lufy w przypadku 60 granów prochu szwajcarskiego 3F. I teraz pytanie, co się stanie, jeżeli zmienimy naważkę na 100 granów tego 3F-a? Taką mocną, łowiecką naważkę, taką właśnie jak Amerykańcy stosują w swoich karabinach myśliwskich. Oni tam nie dają jakichś takich małych kanapieczek po 60 granów. Oni walą po 100 granów albo nawet po 200 granów. Można przeczytać o tym takie opowiadanie, jak ktoś polował na słonia z bronią czarnoprochową i tam sypał 200 granów prochu granulacji 3F. No, to ja nasypałem 100 granów i tu już się spodziewałem dużego odrzutu. A co do celności, to wcale nie byłem pewien, co to będzie. Przyszedł czas na szmoc! <laughs> Moi drodzy, myśliwi amerykańscy nie sypią tam jakieś 60 granów prochu, jak polują, tylko sypią stówkę. Albo nawet nie sypią, tylko wiecie co? W Stanach jest tak zwany Pyrodex, czyli zamiennik prochu czarnego i można go normalnie sypać i on jest objętościowo 1 do 1, energetyczny powinien być taki jak proch czarny, ale są też pastylki. Normalnie pastylka w określonym kalibrze, w 50 albo w 54, chociaż najczęściej w 50. I po prostu wrzucamy taką pastylkę i już, nie musimy nic odmierzać, mamy gotowe. I te pastylki są po 50 granów i jedną pastylką się nie strzela. Strzela się dwoma albo trzema, w zależności od modelu broni. W związku z tym to jest 100 albo 150 granów prochu. No, więc weźmiemy zaraz, załadujemy te reale, tylko będzie 100 granów prochu szwajcarskiego 3F. Zobaczymy, czy uda nam się zmierzyć moc i czy uda nam się trafić do tarczy. Co? Jak stawiacie? Pogorszy się celność? Czy moja się celność pogorszy, bo mnie odrzut po prostu sponiewiera?
Jest odrzut i czuć w ramieniu, ale nie jest jakiś strasznie straszny. Ta gumowa stopka akurat pomaga. Zobaczcie, na tych trzech strzałach ze 100 granów prochu szwajcarskiego wcale nie mamy gorszego skupienia. Jest podobne, mniej więcej taki sam rozrzut jest. Raz, dwa, trzy. Przy czym średni punkt trafienia podniósł się mniej więcej stąd, tu. O kilkanaście centymetrów do góry, jak żeśmy dosypali dużo prochu. Co wy na to? Nasypaliśmy tyle prochu, że strasznie już bije po ramieniu. Na szczęście po mordzie nie bije, ale ramię to już mi dosyć posiniaczyło po tej sesji. I broń jest nadal celna. Broń jest nadal celna, a tym razem ma prędkość 1539 stóp na sekundę, moi drodzy. No, co daje nam 2140 jouli. Mamy więc pocisk, który ma 2140 jouli na wylocie lufy i jest dosyć celny z wolnej ręki na 50 metrach. Kolejny mit obalony, że jeżeli mamy straszliwą naważkę i mamy straszną szmoc, to nam spadnie celność i musimy wrócić do naszych tarczowych naważeczek. Nie musimy wracać do naszych tarczowych naważeczek, jeżeli umiemy dobrze celować i jeżeli żeśmy wszystko dobrze dobrali, to broń nadal będzie celna. I nam się nie zerwie z gwintu, bo to nie jest kula okrągła, tylko to jest pocisk. I jemu nie przeszkadza ta większa energia. I on jest nadal celny i on trafia tam, gdzie ma trafiać i dostarczyć swoją szmoc. Moi drodzy, teraz strzeliliśmy takimi pociskami typu Real. One mają wagę 300 granów, ale amerykańscy myśliwi lubią sobie dać w kość nie tylko dużą naważką prochu, ale też ołowiem. Wiecie, im cięższy pocisk, tym większy odrzut i też większą daje się energię wycisnąć z niego. Tu jest też Real, tylko on zamiast mieć dwa rowki i trzy pierścienie, to ma trzy rowki i cztery pierścienie. I zamiast 300 granów ma 380 granów. Będzie odrzut. <laughs> <laughs> Mike by zapytał, co się cieszysz? No ja się cieszę, moi drodzy, bo celowane było tutaj. I jest raz, dwa, trzy. I to jest ze 100 granami prochu szwajcarskiego 3F i tym 380-granowym realem. On jest nadal jak najbardziej stabilizowany przy tej swojej długości w tym gwincie. Jest jak najbardziej celny. Pomiary energii wskazują, że mamy tutaj średnią energię 2300 jouli, mniej więcej. I to 2300 jouli wchodzi w cel. Ale to nie koniec. Będzie jeszcze gorzej. Będzie jeszcze straszniej. Będzie jeszcze okrutniej, ponieważ mam jeszcze cięższe pociski, moi drodzy. Czyli będzie więcej energii i więcej odrzutu. I zobaczymy, czy one są celne. Co? Przekonajmy się. No dobra, żarty się skończyły. Zaczynaliśmy od takich reali. Potem przeszliśmy do takich. A teraz będą takie potwory. <laughs> Tak zwane maxi bole. Maxi bole, żeby nie było wątpliwości, z czym mamy do czynienia. Zobaczmy, czy mi się coś tam udało trafić. Mam nadzieję, że się udało i nie muszę tego powtarzać, bo to nie jest przyjemne. No, dobra, tak i nie. Chyba muszę jeden strzał powtórzyć. Raz, dwa, trzy. Jeżeli tego byśmy uznali za uciekiniera, jak myślicie, to jest uciekinier? I tu się grupa układa. Trzymajcie kciuki. To jest jednoosobowy klub masochisty strzelnicowego. <laughs> Broń jest bardzo leciutka. Broń waży jakieś 3 kg. Pocisk jest bardzo ciężki. A energia tego pocisku to jakieś 2,5 tysiąca jouli. Więc to kopie, to kopie, to kopie! Zerwany, zerwany. Raz, dwa, trzy. Z bronią, która bardzo kopie, jest problem taki, że po prostu człowiek zaczyna gorzej strzelać. Zaczyna się bać tej broni, zaczyna robić tak <laughs> w momencie ściągania spustu. <clears throat> I tu pewnie tak zrobiłem. To co, to jeszcze ze dwa oddam strzały, co? Zobaczymy, przecisnę się przez ten mój ból i wstręt i zobaczymy, jak to jest naprawdę celne z tymi strasznymi maxibolami. Mamy takie skupienie, niestety, z naszymi maxibolami. Z praktycznego punktu widzenia wygląda to tak, że te reale są bardzo celne, te dłuższe, One mają 2300 Jouli zamiast 2500, więc to nie jest aż taka różnica. I gdybym ten karabin zabierał ze sobą na polowanie, ćwiczył strzelanie na polowanie, to bym pewnie się skupił na tych dłuższych realach. Moi drodzy, obaliliśmy te nasze mity. Okazuje się, że krótka lufa w takim karabinie czarnoprochowym wcale nie musi oznaczać niskiej energii. Można z niej wykrzesać 2000 kilkaset dżuli energii. Proch szwajcarski 3F wcale nie oznacza katastrofy i nie oznacza niecelnej broni. Nasypanie 100 gramów tego prochu wcale nie oznacza pogorszenia celności. Nadal jest dobrze. Pozostaje jednak takie zagadnienie, że ten pocisk na polowaniu ma pewien opad, bo zwierzę nie zawsze jest na takim samym dystansie, bo nie możemy sobie ustawić przyrządów celowniczych na takim dystansie, na jakim pojawi się zwierzę, ponieważ my nie wiemy, na jakim ono się pojawi. Musimy ustawić na jakimś z góry wybranym, a zwierzę pojawi się na innym. W związku z tym punkt celowania będzie inny. Pytanie, jak bardzo inny? Im pocisk leci szybciej, tym ma bardziej płaską trajektorię, w związku z tym te odchyłki nie będą tak duże. Zobaczmy, jak to wygląda teoretycznie, a jak już zobaczymy, jak to wygląda teoretycznie, to powiem wam dokładnie, ile to wyniosło dla tych różnych naważek. Moi drodzy, wybaczcie, ale teraz będzie trochę teorii, trochę wykresów. Postaram się to zrobić szybko, żeby nie zabolało. Wyobraźcie sobie, że ten okrąg to jest komora naszego zwierzęcia, którą chcemy trafić. Te kropeczki to są strzały. Jeżeli nasz rozrzut jest wielkości naszej komory, to źle, to niewystarczająco, to za kiepsko. To za kiepsko. A dlaczego? Ano dlatego, że to byłoby dobrze tylko wtedy, gdyby nasz jeleń zawsze, za każdym razem stawał na tej samej odległości. Gdyby nasz jeleń wychodził idealnie tam, gdzie jest nasza tarcza, na tych 50 czy 100 metrach i my byśmy do niego strzelali. Wtedy taki rozrzut byłby spoko. Ale problem polega na tym, że nasz jeleń nie wychodzi zawsze na tej samej odległości. I drugi problem polega na tym, że my nie jesteśmy w stanie za każdym razem dobrze oszacować tej odległości, na której on się pojawił. W związku z tym fakt, że nasz pocisk ma pewien opad, że on leci po krzywej, zaczyna mieć znaczenie. Wyobraźcie sobie, że jeżeli jeleń jest stosunkowo blisko, to nasz rozrzut będzie taki będzie tutaj. A jeżeli się przesunie dalej ten jeleń, to nasz rozrzut będzie tutaj. Cały nasz ten rozrzut, który mamy, się przesunie. W związku z tym do naszej grupy, do naszego rozrzutu, z którego strzelamy z broni, dodaje się też jeszcze problem z opadem pocisku. Zobaczcie, wyobraźcie sobie, że ta czerwona linia to jest oś naszej lufy, jak jest skierowana. Ta czarna pozioma linia to jest oś celowania, tak jak patrzymy przez przyrządy celownicze. Tutaj w tym miejscu pocisk opuszcza lufę i zaczyna się przemieszczać. Cały czas go ściąga grawitacja w dół, więc on zaczyna coraz bardziej iść po łuku, po łuku aż zaczyna opadać gdzieś tam hen w dół.
I w jakimś punkcie tor pocisku przecina się z naszą osią celowania i to jest punkt 0. Nasza broń jest wycelowana na tą odległość. Na moim wykresie to jest 90 yardów. Dlaczego yardów, a nie metrów? Ano dlatego, że kalkulatory, z których korzystam, akurat wykorzystują system imperialny i tym, którym to przeszkadza, bo żyjemy w Polsce! Niech sobie przeliczą sami, naprawdę. Jeden yard to jest jakieś 0,9 metra, w związku z tym 90 yardów to jest jakieś 81 metrów. Gdybyśmy byli za każdym razem w stanie ocenić dokładnie, w jakiej odległości znajduje się nasz jeleń i dokładnie pamiętali trajektorię lotu, no to moglibyśmy skorygować to przycelowanie, żeby dokładnie trafić w punkt. Problem jednak polega na tym, że na polowaniu jeleń wybiega bardzo szybko, w różnych dziwnych okolicznościach, w zaroślach, może być trochę do góry, może być trochę w dole, możemy nie być zdenerwowani bardzo i nie jesteśmy w stanie dokładnie ocenić, jakiej ona jest odległości. Nie jesteśmy dokładnie w stanie skorygować naszego przycelowania, więc najlepiej by było, gdybyśmy zawsze celowali w to samo miejsce jelenia i po prostu zakładali, że ten opad jest na tyle mały, że pociski zawsze się będą mieściły w komorze, w obszarze komory. Tutaj mamy na naszym wykresie przewyższenie jakieś maksymalne. Tutaj mamy na naszym wykresie opad dla maksymalnego dystansu, na jaki jesteśmy w stanie strzelać, jakiegoś sobie wybranego. Tu jest 100 yardów, czyli jakieś 90 metrów. I ta odległość pomiędzy minimum a maksimum to jest nasz rozrzut dodatkowy wynikający z opadu. Ten rozrzut razem z rozrzutem samego celowania powinien się mieścić w naszym obszarze komory. Jeżeli więc mamy naszą komorę i w najwyższym punkcie będziemy strzelać tutaj, a rozrzut będzie taki. W najniższym punkcie będziemy strzelać tutaj i rozrzut będzie taki. No to wtedy zawsze trafimy w komorę. Pomimo tego, że mamy opad i pocisk leci aż raz tutaj jest, a potem na tych 100 yardach jest tutaj, to cały czas te pociski będą wpadały w komorę. I teraz zobaczcie, mamy taką krzywą. Ona jest dla konkretnego pocisku. Im pocisk porusza się szybciej, tym ta krzywa jest bardziej płaska. Jeżeli byśmy mieli w takich samych warunkach wystrzelony pocisk, który porusza się szybciej, to jego krzywa mogłaby wyglądać tak. I wtedy mielibyśmy przewyższenie tutaj, wartość minimalną tutaj i nasze przesunięcie z powodu opadu byłoby o wiele mniejsze. I wtedy jesteśmy w stanie lepiej trafić na komorę. W związku z czym nauka jest taka, że im pocisk leci szybciej, tym lepiej, tym ma bardziej płaską trajektorię i tym lepiej jest na polowaniu.
Dobra, mamy już ogarniętą teorię, więc możemy zobaczyć, jak to wygląda dla różnych naważek. I mamy dla naszego złotego stoku 60 granów, to mamy różnicę pomiędzy maksymalnym punktem na naszym dystansie, a minimalnym, ten nasz opad, to jest 20 cm. To jest za dużo, to jest zdecydowanie za dużo, bo to jest mniej więcej tyle samo, ile większość naszej komory. Czyli sam opad będzie nam różnicował punkt padania pocisków wielkości naszej komory, a my musimy mieć to dużo mniejsze. Jeżeli zamienimy proch złoty stok na szwajcarski, zostawimy to samo 60 granów prochu 2F, to nam się zrobi 14 cm tej różnicy. To jest nadal moim zdaniem za dużo, bo my musielibyśmy mieć naszą własną celność, naszą własną grupę, wtedy rzędu kilku centymetrów. 5 centymetrów powinniśmy mieścić w takich 5 centymetrach te nasze wszystkie strzały, żeby te różnice 14 cm nadal nam się mieściło wszystko w komorze. Jeżeli zamienimy proch na 3F szwajcarski, ale nadal 60 granów prochu, to będziemy mieli 13 cm tego rozrzutu i to jest nadal za dużo. W związku z tym okazuje się, że ze względu na celność właśnie musimy zwiększyć naważkę. Będziemy mieli bardziej płaski tor pocisku. Jak zwiększamy proch szwajcarski 3F do 100 granów, to nam się robi 10 cm naszej różnicy pomiędzy górą a dołem. W związku z tym, jeżeli mamy 10 cm pomiędzy górą a dołem, to nasz rozrzut, nasza celność może też być około 10 cm, tak? Od samej różnicy wysokości będzie nam się przesuwał punkt celowania o 10 cm. Jeżeli my będziemy mieli rozrzut o 10 cm, to wtedy nam się wszystko cały czas będzie mieściło w naszej komorze. Jeżeli natomiast zwiększymy pocisk z 300 granów na 380 granów i zachowamy tą samą naważkę, no to ten pocisk będzie latał trochę wolniej i nam wzrośnie ten rozrzut do 11 cm, co moim zdaniem nie jest jakąś znaczącą różnicą i możemy sobie zostać przy tych 11 cm. Wtedy musimy mieć trochę poniżej 10 cm naszą grupę. I broń jest zabójcza, ma straszliwą energię i jest celna. I teraz, jeżeli sobie dobierzemy taką naważkę i dobierzemy sobie taki pocisk, to jedyne, co nam pozostaje, to trening strzelecki, żebyśmy my strzelając z wolnej ręki, mieli tą grupę właśnie taką ciasną, rzędu poniżej 10 cm, zarówno na 50 metrach, jak i nawet na tych 100 metrach, czy tam 100 yardach, 90 yardach, jeżeli korzystamy z imperialnych miar. Wtedy, jeżeli tak wytrenujemy, że będziemy na tych 100 yardach mieli tą grupę rzędu 10 cm, to możemy jechać z czystym sumieniem na polowanie. Jeżeli ciekawią Was tego typu zagadnienia, jeżeli podobał Wam się ten darmowy odcinek specjalny, to polecam pozostałe odcinki specjalne. Zamawiacie Księgę Dymu w przedsprzedaży, na dole w opisie filmu jest link i dostajecie linki do pozostałych filmów. W sumie będzie ich do premiery 12. Polecam się na przyszłość, pozdrawiam serdecznie.